Często mnie pytacie, jak po angielsku wymawiać często. Often czy often? No właśnie, to może zanim cokolwiek powiem, jak myślicie? Problem ze słowem często mamy dlatego, że ono się zmieniło. Jeszcze do siedemnastego wieku obowiązywała tylko jedna poprawna jego wymowa. Often, z wyraźnym t.
The Queen Regent has a great many responsibilities. She often works from dusk till dawn.
She must be very glad to have you helping her from dusk till dawn.
W tej scenie ta wymowa jest uzasadniona, szczególnie dlatego, że serial opowiada przecież o dawnych czasach, więc niektórzy bohaterowie wypowiadają się w sposób, powiedzmy, archaiczny. Tylko że w tym samym serialu znajdziemy też bardziej współczesną wymowę, również brytyjską. Often.
In my experience, eloquent men are right, every bit as often as imbeciles.
Wymowa amerykańska od brytyjskiej niewiele się różni. W zasadzie jedyna różnica jest w tej pierwszej samogłosce. O tym opowiadałam w odcinku czwartym. Więc Amerykanin zamiast often powie often.
I'm sure he'll lose interest in a week or two, but for now, could you please just do this for me?
All right, fine, but don't blame me if it doesn't work. Because you know as well as I do, once Joey sets his mind on something, more often than not, he's going to have sex with it.
Ale ciekawe jest to, że wśród Amerykanów współcześnie też zdarzy nam się czasem usłyszeć often.
What is your point, Joe?
She has no point. She often has no point, sir. It's part of her charm. We're out of here. Thank you.
My point is that I think Code Red still go on down here.
No więc jak to w końcu jest? Often czy often? Dzisiaj większość słowników podaje obie te formy jako poprawne, chociaż often stosowana jest rzadziej i nie wszyscy językoznawcy zgadzają się co do tego, że jest również standardem. Dlatego bezpieczniej jest używać tej pierwszej. Often po brytyjsku lub often po amerykańsku. Samo often znaczy często, częściej to more often.
We should definitely play football more often. Mm. Maybe there's like a league we could join or something.
Isn't there like a national football league?
Yes, yes, there is. They play on Sundays and Monday nights.
Oh, shoot. I work Monday nights.
Oh.
Często often, częściej more often, a najczęściej the most often. No i właśnie, often to często, a nie częsty, bo to już jest zupełnie inne słowo. Frequent możemy łatwo skojarzyć z frekwencją, czyli jak częstym gościem jest się w szkole.
I worked six days each week, plus a half day Sunday, five A M until just after midnight. Our meals were small but frequent, for stamina.
Jeżeli do frequent, częsty, dodamy końcówkę ly, utworzymy frequently, często, które znaczy dokładnie to samo co often, więc możemy ich używać wymiennie.
And they move parishes way more frequently than other priests. When I was a kid, a priest moved after seven or eight years, sometimes longer. These guys, it's two to three years tops.
Jeżeli coś zdarza się rzadziej niż często, to zdarza się czasami. I na to mamy oddzielne słowo sometimes, ale możemy też użyć wyrażenia z often. Every so often.
Every so often, Jim dies of boredom. I think today it was the expense reports that did him in. And uh, our deal is that it's up to me to revive him.
A jeżeli coś się zdarza częściej niż często, to się zdarza zazwyczaj. Na to też mamy oddzielne słowo. Usually powie Brytyjczyk, a usually Amerykanin, ale możemy też powiedzieć more often than not. Tak powie Amerykanin, a Brytyjczyk more often than not. I to wyrażenie już dzisiaj raz padło z ust pewnego przyjaciela. Ci czujniejsi z Was na pewno zauważyli.
Well, people come to me to ask for favors, and more often than not, I'm happy to oblige.
What do you get?
Podsumowując, obecnie w języku angielskim spotkamy się z dwoma wariantami wymowy słowa często. Brytyjczyk powie often lub often, a Amerykanin often lub often. Niektórzy językoznawcy nie uważają formy z t za poprawną, dlatego najbezpieczniej używać tej bez t. Often to często, częściej to more often, a najczęściej the most often. Natomiast częsty to frequent. Jeśli do frequent dodamy końcówkę i utworzymy frequently, znaczy to samo co often, czyli często, więc można tych dwóch słów używać wymiennie. Dwa przydatne wyrażenia z tym słowem to every so often, które oznacza czasami, czyli to samo co sometimes, i more often than not, które oznacza zazwyczaj, czyli to samo co usually. Mam nadzieję, że pomogłam. Super zbudowane zdanie, Arlena. Jezu, takie proste, a nie umiesz tego powiedzieć, no. Mm. Nie wiem, na czym skończyłam.